Jestem. Chociaż myślałam, że się nie wyrobię, bo dzisiaj trochę posiedziałam u mamuni dłużej, bo przyjechała moja siostrzyczka Ilonka. No i wiecie, jak to jest. Jak to jest. Nelka, hej. Hej, jesteś pierwsza u mnie. Nelka jest dzisiaj pierwsza, Daria jest druga. Tak. Kajkup, witaj. I Daria. <laughs> No nie. No tak, Daria, tak się to widzisz. Tak jest. Witajcie, kochani. Witamy się pukając dwa razy łapką w ekran. Jasne, Nelka, no pozdrawiam. Pozdrawiam Darię, pozdrawiam Kajkuba, Kasię pozdrawiam, Ilonkę pozdrawiam. I co ty, siostra, piszesz treścią? Co ty piszesz treścią? Fosforek, dobry wieczór. Co będę dzisiaj robić? No, będę robić w dalszym ciągu kuferek w kolorze popielatym. I mam nadzieję, że tutaj się trochę osób zbierze, ale dobra. <laughs> Słuchajcie. Witaj, Wandziu, witaj, kochana. Tak. <laughs> Wiem, to ty nie ty pierwsza siora i nie ostatnia. Tu czasami wychodzą takie śmieszne sytuacje z tym słownikiem, że... Słuchajcie, posiedziałam chwilę u mamuni też, z siostrulką, właśnie z Ilonką i podziergałam. Mam wydziergane jeden taki panel do kuferka i drugi panel do kuferka mam wydziergany. I teraz robię ten bok. Witaj, Grażynko. Witaj, kochana. I teraz robię te boczki. Te boczki. I już tu mam wydziergane tyle. I to jest ten spód torebki i boki potem. I widzę, że niestety będę musiała domówić sznurka, bo nie miałam go tu za dużego zapasu, a ten wzór jest bardzo żarłoczny, tak jak już wcześniej mówiłam. Bąbelki zżerają więcej sznurka niż inny wzór.
Coś trzeszczy. Ilonka trzeszczy. Cześć, Szymon. A czemu tak mało łapek jest? Nikt się nie wita ze mną. O co tam mam? <laughs> Pukamy paluszkiem dwa razy w ekran. Dzień dobry, Szymon. Tak. Coś dziwnie mnie słychać. A dlaczego? To słuchajcie, to może ja się rozłączę i jeszcze... Dziękuję, Szymon. Kurczę, czemu dziwnie mnie słychać? O. No dobra, to ja w takim razie się rozłączę i łączę się jeszcze raz, skoro trzeszczy, bo coś tak nie może tak być. Dobra, łączymy się jeszcze raz, tak?